Powiem, że tak brzydko powiem, żeby brudasów nie było.
Na PiS. A dlaczego nie na, nie wiem, Platformę, czy Konfederację, czy Lewicę?
Na Konfederację nie, bo w ogóle to są ruskie pachołki, Platforma złodzieje, także tylko i wyłącznie PiS.
Myśmy się nie powinni w żadne konflikty mieszać, ale myśmy powinni być wszyscy razem, a jesteśmy rozbici.
Nie Za Polską.
Za Polską.
Czyli Konfederacja.
O Jezu, nie.
Więcej tolerancji na inność.
A co to znaczy? Co, co pani przez to rozumie?
E, wszystko tak naprawdę.
A ja nie wiem, na kogo ja głosowałam, prawdę mówiąc.
A liczy pani na jakąś zmianę w Polsce, czy raczej tak jak jest, jest dobrze? Maciej Podstawka, kanał Co Mówią. Dziś zapytamy się najpierw warszawiaków, a później w mniejszej miejscowości pod Warszawą, bo tutaj, jak wiadomo, będzie zapewne inna e, publika. Uwaga, bo zaraz e, przejedzie nasz samochód. W każdym razie zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda, na kogo ludzie głosują, czy liczą na to, że wygra ich partia, czy były problemy z kartą referendalną, no i generalnie jak wrażenia. Jesteście ciekawi? Zapraszam!
No rewelacja, jestem bardzo zadowolona, że wiele ludzi się jednak zdecydowało przyjść głosować.
Tak porównując do poprzednich lat?
Nie, no to w ogóle skala porównawcza jest gigantyczna, bym powiedziała.
A na kogo panie głosowały?
Yy, pozostanie to moją tajemnicą słodką.
Można mówić, to nie jest yy, łamanie ciszy wyborczej.
No.
Ludzie mówią jedni na PiS, jedni na P O.
A, w ten sposób.
Ró- Różnie się zdarza, no.
No to ja panu powiem, że na opozycję, a nie muszę wymieniać na kogo, tak?
Okej, czyli nie na rząd.
<laughs> No nie.
A dlaczego tak? Co pani nie pasuje w rządzie?
No jest wiele takich rzeczy, które mi nie pasują, naprawdę.
Chce pani zmiany jakieś?
Chciałabym. Chciałabym, nie wiem, czy to się uda. Mam taką nadzieję, ale no chciałabym zmiany, żeby się cośkolwiek zmieniło, bo taka sytuacja, jak jest teraz, to nie wróży nikomu dobremu.
Dzień dobry, jak państwo oceniają frekwencję wyborczą?
Dziękuję.
Duża.
Duża. A na kogo państwo głosowali?
Koalicja.
Koalicja Obywatelska.
Mhm.
A dlaczego nie na PiS na przykład?
Nie.
A nie ma czasem ciszy?
Nie, po prostu nie.
Nie, nie, to opublikowane będzie dopiero po ciszy wyborczej, więc można mówić. A, a co pani najbardziej nie pasuje w e, rządzie, a co najbardziej odpowiada w Koalicji Obywatelskiej?
Wszystko, wszystko. Wszystko, dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia. A co najbardziej pani nie odpowiada i jaką by pani miała nadzieję na przyszłość, żeby coś się akurat zmieniło? Taka jedna jakaś największa rzecz.
Co mi przychodzi teraz do głowy, <laughs> młodzi ludzie, którzy rozpoczynają swoje życie zawodowe, otwierają firmy i mają bardzo duże obciążenia finansowe. Te firmy się dopiero rozkręcają, więc o zyskach żadnych nie można mówić, przynajmniej przez pierwszych dwa, dwóch, trzech latach, tak? Jeszcze zależy, jaka, jaka to jest branża. I oni mają właśnie największe problemy.
Branża gastronomiczna mi się przede wszystkim tu kojarzy, bo wiemy, ile lokali, ile restauracji, małych biznesów, malutkich biznesów szlag trafił przez te wszystkie opłaty. Oni naprawdę wiele potracili. Wiele.
Czyli najbardziej sprawy gospodarcze pan, panią tak e, martwią.
No gospodarcze, urzędowe też, bo dzisiaj cokolwiek załatwić w urzędzie, to się mija w ogóle. To jest naprawdę tragedia. Dopiero jak idziemy do urzędu i chcemy cokolwiek załatwić, to się okazuje, ile jeszcze przed nami jest kroków do pokonania.
Dzień dobry, głosował pan już dzisiaj?
Jeszcze nie.
A na kogo pan planuje zagłosować?
A to moja tami tajemnica?
Można mówić, to opublikujemy dopiero po ciszy.
Nie, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobrze, a jak, a, a jak pan myśli, rząd wygra czy rząd przegra?
Eee, nie wypowiem się na to.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Dobra?
A, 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 a jak ocenia pan frekwencję wyborczą? Duża, nieduża?
Tak myślę, że... No nie wiem, no średnia.
Czyli przeciętnie.
Przeciętnie. No.
siedemdziesiąt procent będzie?
Więcej.
Więcej. To dużo, no to chyba tak nawet w poprzednich latach.
Więcej. Tak mówię. No, myślę, że będzie super.
A, a chce pan coś zmienić, czy nie zmienić? Zostawić ten rząd, czy nie?
Yy, to zostawię dla siebie. To jest raz. Ale przede wszystkim dla mnie jest ważne referendum.
Referendum ważne.
Tak.
Czyli na PiS pan głosuje?
Nie, nie o to chodzi, że czy PiS, czy K O, czy kto inny.
Nie?
Ważne, powiem, że tak brzydko powiem, żeby brudasów nie było.
Okej, dobra. Czyli Konfederacja.
Rozumiemy się? <laughs> Dzięki.
<laughs> A, dedukcja prosta, dedukcja.
Wydaje się, że jest bardzo duża.
Będzie więcej niż siedemdziesiąt procent czy mniej?
Mniej.
Mniej niż siedemdziesiąt procent. A jak pani myśli, wygra rząd, czy jednak przegra?
Tak mi się wydaje. <laughs> Tego nie powiem.
A na co pani liczy?
Że wygra właściwa partia.
No jesteśmy zaskoczone trochę. Dzisiaj bardzo dużo osób było. Znaczy jest.
Myślą, pa- myślą panie, że będzie powyżej siedemdziesięciu czy poniżej?
Ciężko powiedzieć, szczerze powiedziawszy.
Nie wiem, myślę, że będzie poniżej chyba siedemdziesięciu.
Poniżej siedemdziesięciu.
Ale bardzo dużo osób też y, za granicą głosowało.
Tak mi się wydaje.
Mam trochę znajomych i po prostu widziałam, y, czy to na Instagramie, czy na Facebooku wrzucali, naprawdę frekwencja będzie wyższa niż w poprzednich latach na pewno.
I myślą panie, że kto wygra? Rząd czy jakaś z partii opozycyjnych?
No, bądźmy dobrej myśli.
Liczymy bardziej na opozycję.
Dało się wyczuć może tutaj w kolejce, e, za kim są bardziej ludzie?
Y,
Znaczy, znaczy tak, wydaje mi się,
Rozmawiali między sobą pewnie.
bardzo opozycyjni.
że chyba, e, chyba raczej niektórzy są zawiedzeni, jeżeli chodzi o PiS.
A panie na kogo głosowały?
<laughs>
<laughs> To już tajemnica.
Koalicja Obywatelska?
Tak.
A dlaczego nie PiS na przykład? Czym się różni Prawo i Sprawiedliwość?
Nie, nie powiedziałyśmy, że Koalicja Obywatelska.
Aha, okej.
Nie, że tajemnica obywatelska.
<laughs> Aha, okej, dobra. Ale lepiej, żeby przegrał rząd, tak?
My nie mówimy, żeby przegrał rząd, czy, czy
Mają wygrać lepsi.
Obecny rząd.
wygrał, tylko żeby wygrał ktoś, kto no, trochę myśli o nas.
A, ja, a, a jakiej zmiany by pani oczekiwały tak najbardziej po wyborach? Co takie jest naj, najważniejsze dla, dla pani?
Nie wiem, no dużo rzeczy jest, ale myślę, że sprawy e, Warszawy, myślę, że sprawy mieszkań komunalnych e, to, to są rzeczy bardzo ważne. Stawki w tej chwili poszły tak w górę, że niedługo nie będziemy w stanie się utrzymać, mimo że mieszkania komunalne miały być dla osób tych bardziej, no może nie biedniejszych, tak, ale e, z tej klas, klasy średniej. No, zobaczymy.
Czyli na lewicę.
Nie wiem, czy na lewicę, no. Nie wiem, czy to jest lewica, czy nie lewica. Myślę, że te sprawy powinny być już dawno rozwiązane, ale to nie tylko chodzi o mieszkania, tak? Myślę, że wiele innych rzeczy, szkolnictwo, e, to co się teraz tam dzieje w szkołach, jaki program jest, to nie wiem, dla mnie to jest jakieś nieporozumienie w ogóle.
Mhm.
No, jestem zaskoczona.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Coś ludzie nie chcą głosować dzisiaj, no strasznie słaba frekwencja. No nikt, nikt nie chce odpowiadać. A, a, a pani już po wyborach czy przed?
Idę teraz.
Teraz pani idzie i na kogo pani głosuje?
Tak. A to moja rzecz. Nie, nie wypowiadam się.
Ale rząd czy opozycja?
No to by pan wszystko wiedział.
Nie wszystko, jest dużo partii.
No jak? Nie, <clears throat> tak dużo nie. Nie. Różnią się bardzo tylko. Nie wiem.
A co pani e, najbardziej nie...
Ja, ja będę głosować za tymi, którzy prawdę mówią.
Mhm.
A prawda, jak pan wie?
Tam wszyscy kłamią.
Nie, nie.
Nie? A którzy mówią prawdę?
No, no to już niech pan sam oceni. Pan powinien to wiedzieć.
No ciężko, ciężko powiedzieć.
Wydaje mi się.
Jedni i drudzy wprowadzają trochę ludzi w błąd, mówią to, co ludzie chcą usłyszeć.
Nie, nie. Nie, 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 tak nie jest. Tak zupełnie nie jest, proszę pana. To ja wiem, jest dużo partii różnych i tych nowych. I jak pan sobie przeanalizuje, to pan wiedział, będzie wiedział, który jest.
Mhm.
Powtarzają się, które coś innego kiedyś mówiły, mówią teraz. Prawda? No. <laughs>
A liczy pani na jakąś zmianę w Polsce, czy raczej tak jak jest, jest dobrze?
Ja myślę, że wie pan, co w świecie jest, będą zmiany, to wtedy w Polsce się automatycznie będą musiały być zmiany. To jest najważniejsze, że w tej chwili właśnie koło nas z jednej strony, z drugiej, z trzeciej i jeszcze z którejś tam jest niebezpiecznie i mogą być poważne zmiany i wtedy te nasze wybory, jakkolwiek my myślimy, to nie będą takie istotne, bo będą inne, ważniejsze rzeczy. O przetrwanie, bo nie wiadomo, co nas czeka, tak? Można tak powiedzieć?
A myśli pani, że powinniśmy się jako Polska mieszać w te konflikty? Czy to konflikt...
Myśmy się nie powinni w żadne konflikty mieszać, ale myśmy powinni być wszyscy razem, a jesteśmy rozbici.
No. Mhm.
W tym jest problem.
Myśli pani, że to się zaostrzyło w ostatnich latach? Ten konflikt pol- polsko-polski?
No tak, to się za, za, oczywiście, to widać, to chyba wszyscy wiedzą, to nie żadna tajemnica. No.
A jak ocenia pani frekwencję? Wysoka?
Ja jeszcze, ja w ogóle przyjechałam dopiero, ja nawet mnie tu nie było i nawet mam tak zwaną ym, za prawo do głosowania wzięłam, bo nie wiedziałam, gdzie będę. No i właśnie, ale frekwencja będzie chyba, mam nadzieję, wysoka.
Bo, bo widziałam kolejkę, jaka tu była i teraz też jeszcze jest, o.
Bardzo dużo ludzi, tak.
No, widzi pan.
I na kogo panie głosowały?
A nie powiem.
No można mówić.
Tajemnica. Tajemnica na dobrych ludzi.
Czyli na Konfederację.
<laughs> Na dobrych ludzi. Z tym pana zostawię.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czyli na Konfederację. Zaraz zobaczymy, kto następny. Kto, <laughs> kto wygrywa w Warszawie. Dzień dobry, państwo już po wyborach?
Dziękuję, tak.
A na kogo pani głosowała?
A to jest tajemnica wyborcza.
A liczy pani bardziej na zmianę czegoś w Polsce, czy...
Proszę nie nagabywać, dobrze? Dziękuję.
Znaczy, jak pani chce porozmawiać, no to może pani. Czyli na Konfederację. Skoro, skoro mężczyzna ma tyle do powiedzenia.
A ja wolę zostawić swoją opinię dla siebie.
No, yy, powiem wam, że w tym roku ludzie się jakoś nie chcą nawet przyznawać za bardzo do tego, na kogo głosują. To jest dziwne. Zobaczcie nasze poprzednie sondy wyborcze. Tam było nieco e, inaczej. Był zupełnie inny klimat. Czy to jeśli były wybory prezydenckie, czy rządowe, czy do Unii Europejskiej, no to zwykle ludzie chętnie o tym mówili, bo po prostu e, żyli w takim otoczeniu, które pokazywało im, że e, mają wsparcie. Bo otaczają się ludźmi, którzy też podobnie myślą do nich, więc wydawało im się pewnie, że wiele osób tak myśli. Teraz ciężko w ogóle wyciągnąć konkretną jedną partię. Tak jakby się wstydzili czegoś, tak jakby bali się tego, że zaraz ktoś usłyszy obok i będzie jakiś, nie wiem, dysonans czy coś. Dzień dobry, a pan już po wyborach?
Jeszcze nie.
A na kogo pan zamierza zagłosować?
A to jest moja sprawa.
Można mówić, jeżeli, jeżeli pan chce, to można mówić.
Można, ale nie, nie trzeba.
A bardziej za rządem, czy któraś z partii opozycyjnych?
Za Polską.
Nieważne która. Za Polską. Czyli Konfederacja.
O Jezu, nie.
Nie? <laughs> A jak pan ocenia frekwencję wyborczą?
Eee, no ja słyszałem o po dwunastej, że jest całkiem nieźle, że jest wyższa niż cztery lata temu.
Ocenia pan, że będzie więcej niż e, siedemdziesiąt procent?
Nie, myślę, że będzie blisko, ale nie przekroczymy siedemdziesięciu.
A kartę referen- referendalną pan bierze?
Tak.
Jak pan zagłosuje?
Jeszcze nie wiem, zastanawiam się. To są pytania podchwytliwe bardzo.
Dobra. Nie, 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 po prostu chcemy, chcemy zobaczyć, jak, jak Polacy odpowiadają.
Tak, biorę kartę referen- referen- referendalną, bo nawet jak się z czymś nie zgadzam, to mogę to, mogę to wyrazić.
Może pan to wyrazić. I uważa pan, że takie referendum jest potrzebne, czy nie?
O rany, no to jest takie pytanie związane w ogóle, czy demokracja jest potrzebna. No są pytania, na które fajnie gdybyśmy poznali odpowiedź, bo przecież może być tak, że y, wcale nie jest tak, że nasza bańka, w której żyjemy, y, to jest właśnie ta większość, która ma myśli dotyczące różnych tematów, takie jak my.
Bo przykładowo Koalicja Obywatelska bardzo namawiała na to, żeby nie brać karty referendalnej. Dlatego pytam, czy uważa pan, że jest to potrzebne referendum, czy nie?
Okej. Okay. Wie pan co, jeżeli nie będziemy tak nie odbierać takich kart, to wtedy, kiedy zrobi to druga strona, yy, na przykład, znaczy w sensie na przykład P O będzie jakąś refer- jakiś referendum chciało zrobić, to spotka się yy, na przykład z reakcją podobną drugiej strony i w ten sposób nigdy nie doprowadzimy do szczęśliwego finału żadnego referendum.
Czyli nie branie karty to jednak błąd. Nieważne jak się zagłosuje, to jednak warto wziąć.
Tak uważam osobiście.
Na tych dobrych.
Konfederacja. <laughs> Lewica.
Wie pan, to jest taka moja cicha tajemnica.
Dobrze, a liczy pani na jakąś zmianę w Polsce, czy raczej dobrze jest tak jak jest i żeby było po prostu stabilnie?
Chciałabym się obudzić jutro W dobrym, lepszym świecie.
A na czym pani tak najbardziej zależy, żeby po wyborach się... Taka jedna najważniejsza rzecz, co, co by się miało zmienić?
Na dzieciach przede wszystkim. Na ich przyszłości.
Yy, czyli większe wsparcie dla dzieci.
No po prostu na ich przyszłości, na dobrym szkolnictwie, na dobrej edukacji. Na tym.
Szymon Hołownia.
<laughs> Lubi pan e, zabawę w Macieja Pola, ale właśnie wychodzimy z Teatru Lalka. Bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję również. Do widzenia, miłego dnia życzę.
Tajemnica.
A liczą państwo na jakąś zmianę w Polsce, czy raczej, żeby po prostu było stabilnie?
Na zmianę.
A teraz są takie afery z kartą referendalną, że ponoć komisje niechętnie dają, trzeba się dopytywać. Jak to było u państwa? Nieważne, czy państwo wzięli, czy nie, to czy dali od razu, czy trzeba było dopytać?
Zgodnie z przepisami było wszystko.
Czyli wszystko było okej. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Czyli nie ma afery. Skąd te afery na Twitterze, skoro wszystko było zgodnie z przepisami? No ale zgodnie z przepisami to też jest taka odpowiedź, która jest bardzo enigmatyczna i może oznaczać bardzo wiele. Bo to, że było zgodnie z przepisami, nie, nie znaczy, że było tak, jak e, pan minister nakazał.
Dużo osób było, także mąż, mąż w Józefowie głosował, ja w Warszawie.
A, a jak z kartą referendalną? Bo tam jakieś afery były, że komisje niechętnie dają.
E, to znaczy, wie pan co, my zrezygnowaliśmy z, że tak powiem, z wzięcia karty.
I nie było problemu. Karty były przygotowane, także
Trzeba było po prostu tylko za, e, podpisać parafkę, że nie bierzemy karty referendalnej.
Aha, ale nie było czegoś takiego, że dają kartę do, z wyborami do Sejmu i Senatu, a do referendum nie dają, trzeba dopytać.
Nie, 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 nie,
Bo, te, bo
nie, nie było czegoś
nie, nie.
T V P Info o tym mówi od rana, że...
takiego.
Nie, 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 nie.
Nie było, nie było czegoś takiego. Nie było.
Także wszystko dobrze.
Było przygotowane trzy karty, tylko trzeba było zgłosić, czy się chce, czy nie i
Tak.
Dobrze, a na kogo państwo głosowali?
nie było problemu. To już nasza tajemnica. Dziękujemy.
Ale opozycja.
Dziękujemy. Opozycja!
<laughs> Dziękuję, do widzenia. Czyli niechętnie odpowiadają, no ale nie było niby problemu z kartą referendalną przynajmniej, tyle wiemy. Dzień dobry, pani już po głosowaniu?
Tak. Po głosowaniu.
I na kogo panie głosowały?
Musimy mówić?
Nie, nie muszą państwo, ale mogą.
Ja głosowałam na lepszą drogę.
Na e, Polskę dwadzieścia pięćdziesiąt.
Nie.
Nie?
E, Ja, po, ja głosowałam na Lewicę.
Na Lewicę, okej. A pani również?
Ja na koalicję.
Na Koalicję Obywatelską.
Tak.
E, a jak było z kartami referendalnymi? Bo e,
Ja odmówiłam.
Ja nie wiem. Ja też odmówiłam.
a, a, a komisja sama z siebie dawała? Bo T V P Info od rana mówi, że są problemy z tym, że komisja niechętnie daje te karty.
Nie.
Nie.
Nie było takich problemów? Dobra. I, a dlaczego akurat Lewica i Koalicja Obywatelska?
No dlatego
Dlatego, że wszystko jest lepsze od PiSu.
są bliżsi naszym sercom. Ja marzę o zmianie w, w systemie edukacji. Tego się nie da zmienić z dnia na dzień, ale po prostu będziemy szczęśliwsi, mam wrażenie.
Pani również edukacja?
Ja edukacja, ale też y, toleran- więcej tolerancji na inność.
A co to znaczy? Co, co pani przez to rozumie?
Mm, e, wszystko tak naprawdę. I na innych ludzi, i na inne poglądy, i na y, inne zdanie. Na to, że jest się Nie, i na pewno więcej, więcej dla kobiet.
A my jesteśmy z Wielkopolski. <laughs> No a musimy mu odpowiadać?
No nie trzeba, ale mogą państwo. To będzie wypuszczone po ciszy wyborczej.
Aha, no właśnie o to chodzi. Nie, już spełniliśmy obowiązek, wiadomo, jak każdy obywatel prawdziwy. E, a na kogo głosowaliśmy? No, zostawię to dla siebie, naprawdę.
A są państwo za tym, żeby przetrwał ten rząd, czy na którąś z partii opozycyjnych?
No nie, no na pewno nie ten.
Raczej opozycja.
<laughs> Dokładnie.
A,
Karta referendalna była moim zdaniem ustawiona pod jedną partię. <laughs>
ale czy komisja dawała tą kartę, czy trzeba było dopytać?
Tak, ja dostałem, ja dostałem bez problemu.
A, dostał pan, tak po prostu.
Mhm, tak.
Dobra, dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Dzięki.
Czyli nie ma jakiegoś problemu. I tutaj pan, pan z Wielkopolski mówi, że nie było problemu z kartą referendalną. Nikt jeszcze nie powiedział, żeby był jakiś problem, więc nie wiem, czy to nie jest na siłę jakiś argument pompowany. Dzień dobry, czy pan już po wyborach? Nie? Pan nie głosuje.
Jeszcze nie wiem.
Jak nie wie pan? No już pan idzie na wybory, no to chyba wie pan na kogo.
Właśnie to mi się krystalizują. Jeszcze nie wiem.
A woli pan, żeby przetrwał ten rząd, czy raczej któraś z partii opozycyjnych?
Wolę, żeby ten przetrwał.
Żeby ten przetrwał. Kartę referendalną pan bierze?
Tak.
Jak pan zagłosuje?
Tak jak większość Polaków chyba.
Czyli nie. Cztery razy nie.
Czyli nie. Czyli nie.
Eee, czyli PiS. Pod Pałacem Kultury.
A nie mówię po polsku.
A, dobra, dziękuję. Tyle lat mieszkam w Warszawie, jeszcze się ukraińskiego nie nauczyłem.
No sporo osób jest.
A jak z kartą referendalną? T V P Info podaje od rana, że jest problem z wydawaniem, że obwodowe komisje nie chcą wydawać. Był bezproblemowo.
Bez problemu.
A na kogo państwo głosowali?
A to nasza sprawa, tak?
A liczą państwo, że, że która partia wygra wybory?
O, która wygra? Nie mam pojęcia.
A prawdopodobieństwo? Tak mniej więcej. Jak, jak, jak państwo czują? Nieważne, na kogo państwo głosowali.
Znaczy, jeżeli chodzi o ząbki, to w tej chwili pół na pół.
Dzień dobry. Jak frekwencja wyborcza?
Bardzo dobrze.
A z kartą referendalną T V P Info tam podaje, że jakieś problemy z wydawaniem kart wyborczych, tych referendalnych.
Nie, chyba nie było teraz akurat.
My nie mieliśmy.
Czyli normalnie od razu wydali, tak?
Tak, wydane były, ale wcześniej była córka i były problemy.
Mieliśmy tak, ale słyszeliśmy, że, że wcześniej była córka i mówiła, że był problem.
A, były problemy. A, czyli zdarzało się faktycznie coś takiego.
Tak, tak.
Bo...
Natomiast my teraz dostaliśmy bez problemu.
Okej, czyli po prostu dali. A na kogo państwo głosowali?
Na PiS.
Na PiS. A dlaczego nie na, nie wiem, Platformę, czy Konfederację, czy Lewicę?
Na Konfederację nie, w ogóle to są ruskie pachołki, Platforma złodzieje, także tylko i wyłącznie PiS.
Czyli jest dobrze jak jest.
Oczywiście, będzie jeszcze lepiej.
Dziękuję bardzo.
A ja nie wiem, na kogo ja głosowałam, <laughs> prawdę mówiąc. No, nieoczywisty w Senacie wybór, znaczy.
A jest pani bardziej za tym, żeby obecna władza się utrzymała, czy żeby była jakaś zmiana na którąś partię opozycyjną?
E, zmiana.
Zmiana. Jesteśmy za zmianą.
Jakaś zmiana.
<laughs> Na tym zostawię.
A bardziej Konfederacja czy Lewica?
E, w,
Yy, raczej nie lewica z mojej strony.
Nie Lewica.
e, nie ta lewica, powiedziałam.
<laughs> Nie ta.
A to inna.
<laughs>
<laughs> A nie ma innej.
Jest Koalicja Obywatelska, Hołownia, bezpartyjni samorządowcy, tak?
No.
A w ogóle państwo są...
E, Co mówią na YouTubie? E, Byliśmy w Warszawie, właśnie przeprowadzaliśmy tam głównie ludzie Koalicja Obywatelska i Lewica i teraz sprawdzamy jak w mniejszych miejscowościach. Czy bardziej prawicowo, czy lewicowo?
No,
Ja głosowałem bardziej prawicowo, ale nie tutaj.
Bardziej prawicowo.
Tak. Są bardziej prawicowe. E, Ja na samorządowców.
A z kartą referendalną były jakieś problemy? Bo T V P Info od, od rana mówi, że nie, niektóre komisje niechętnie wydają, że trzeba się dopytywać.
Nie. Nie.
Nie.
Od razu dali.
Żadnych pytań nie było. Zaproponowano trzy karty.
Dobra.
Nie było najmniejszych problemów.
Nie mam zielonego pojęcia.
A na kogo pan głosował?
Zostawię dla siebie.
E, byłby pan za tym, żeby rząd się utrzymał, czy jednak jakaś zmiana? Nie, nieistotne, czy, czy głosował pan na tą, czy na tamtą partię.
Jakaś zmiana by się przydała.
Jakaś zmiana by się przydała. A z kartą referendalną jak było? Bo T V P Info mówi od rana, że jakieś problemy.
Nie
E, że, że niechętnie wydają, że trzeba się dopytywać.
Nie, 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 nie. Wydają, nie ma problemu, dają wszystkie trzy karty, także.
Okej. A bardziej prawicowo czy lewicowo? Nie wiem, Konfederacja czy Lewica?
Lewica to znaczy?
E, partia Lewica.
Żadna z tych dwóch.
Żadna z tych dwóch. Koalicja Obywatelska.
Tego nie mogę powiedzieć.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia, miłego wieczoru.
Politycy Zapewne.
lepsi. Lepsi.
A którzy to lepsi?
Się okaże.
E, zobaczymy.
A za kim państwo byli? Na kogo państwo głosowali?
A nie będę mówił.
Bardziej prawicowo, lewicowo?
Bardziej prawicowo.
Prawicowo, Konfederacja.
Nie chcę mówić.
To pozostanie naszą tajemnicą.
Dzień dobry. Pani zdaniem kto wygra wybory?
Przykro mi, nie mogę zabrać głosu.
A y, z kartą referendalną były jakieś problemy? Bo T V P Info od rana podaje informację, że obwodowe komisje niechętnie wydają.
Nie, nieprawda.
Nie było takiego problemu.
Nieprawda. Żadne, to jest przekłamanie. Wszyscy chętnie wydają karty, natomiast nie każdy chce je brać.
Okej, dobra. A e, myśli pani, że bardziej prawicowo czy lewicowo będzie wynik wyborczy?
Nie znam absolutnie wyborów. To jest kwestia y, samych wyborców.
PiS?
Tak, według sondaży PiSu to ja jakby ufam wielu sondażom, bo po prostu według większości sondażów.
Że nie przegra.
Że przegra.
A, że przegra PiS.
Oczywiście, że tak.
Okej.
Że nie będzie rządził samodzielnie.
Pewnie sfałszują i wygrają.
A na kogo państwo głosowali?
Ale nie możemy powiedzieć. Ale
Nie, no można mówić. E, Okej, dobra. A lewicowo bardziej czy prawicowo? Nie wiem, Koalicja Obywatelska, Konfederacja, Lewica. A jak z kartą referendalną? Bo T V P Info od rana podaje informację, że e, niektóre obwodowe komisje nie chcą wydawać tej karty, albo niechętnie wydają, że trzeba się, do, się dopytywać.
Nie uczestniczyłem w czymś takim.
Ja też odmówiłam wzięcia udziału w referendum.
Okej.
A nie powiem.
No można mówić, bo to i tak będzie dopiero po ciszy wyborczej.
Na Konfederację.
Na Konfederację. A dlaczego na przykład nie na Lewicę?
Bo jest, Konfederacja ma bardziej zgodne z moimi poglądy, więc na Lewicę nie.
A jakie to poglądy? Gospodarcze, światopoglądowe?
A gospodarcze.
Gospodarcze, czyli niskie podatki w tym kierunku.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze, a z kartą referendalną były jakieś problemy? Nieważne, czy pani wzięła, czy nie, to pytanie, czy, yy, czy wydali od razu kartę referendalną? Bo...
Tak, wydano.
Czyli nie było problemów?
Nie było.
Jak oceniam frekwencję? No z tego, co tutaj widzę, no bardzo duża frekwencja.
Będzie siedemdziesiąt?
Przewidywania są sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt nawet, ale, ale nie wiadomo jeszcze oczywiście.
No z tego, co tutaj słyszałem i co widzę, to myślę, że będzie się, znaczy myślę, że będzie chyba największa w historii, bo raz, że wybory, a dwa, że referendum i widać, że ludzie się zmobilizowali. Słysząc te cząstkowe wyniki frekwencji, no to wychodzi na to, że będzie największa w historii, a czy będzie siedemdziesiąt, no to niestety nie mogę tego zapewnić, zagwarantować.
A z, z kartą referendalną jak było? Bo T V P Info od rana mówi, e, że w niektórych obwodowych komisjach wyborczych jest problem z wydaniem tej karty wybor- e, referendalnej, że trzeba się dopytać. Dali panu od razu, czy musiał pan dopytać tę kartę?
Znaczy, ja zaznaczyłem od razu, że po prostu chcę tę kartę i dostałem ją bez żadnych problemów.
Okej. A na kogo pan głosował?
A muszę to mówić?
Może pan mówić, nie ma, nie ma problemu z tym.
Nie, nie, nie mogę. Nie, nie muszę.
Ale bardziej prawicowo, lewicowo?
Yy, ani na tych, ani na tych. O, tak może.
Hołownia.
Nie, też nie.